Roblox to gra, która odniosła olbrzymi sukces i gra w nią naprawdę miliony osób na całym świecie. Jednak wiele osób jest dla niej w stanie zrobić oj naprawdę wszystko. Na przykład skraść kartę kredytową rodziców, żeby kupić naprawdę dużą ilość robuxów. A propos robuxów, to właśnie możesz je wygrać w tym odcinku. Jedyne, co oczywiście musisz zrobić, to sub z dzwonem, łapka w górę, w komentarzu napisać, ile masz aktualnie robuxów na koncie i oczywiście zaobserwować mojego Instagrama, link do niego macie w opisie, bo tam pojawią się wyniki, ale to pewnie większość z was już o tym doskonale wie, bo jesteście mądrzy IQ 200 widzowie. Przy okazji zostaw serduszko pod moją najnowszą fotką i napisz w komentarzu słowo masno, a wpadnę na twój profil. Pamiętajcie także o najlepszym serwerze Discord w Polsce PBG Team. Jeżeli chcecie ze mną pogadać i spędzić miło czas, no to oczywiście zapraszam. Link w przypiętym komentarzu. Jedziemy z tym śledziem. Ten robloxowy gracz nie miał zdecydowanie szczęścia. Od razu dostał reprymendę od swojej mamy. Szybko wyszło na jaw, że kupił on robuxy bez jej zgody. No i przypał kolego. No cóż, nie fart i tyle.
Spending money on Roblox. I told you, don't you ever buy anything without my permission, didn't I?
Yeah.
$200 is a lot of money, right?
Ale poczekajcie, 200 dolarów przy aktualnym kursie to jest co? Prawie 800 złotych? On wydał 800 złotych na robuxy? Rozumiecie to?
Yeah.
It's gone now. Out of my account.
Także no muszę przyznać, że grubo poleciał i kupił sporo tych robuxów.
Turn it off. Eat your dinner.
Ale kolacja jest najważniejsza, możesz wydać 800 złotych, ale przynajmniej mięsko zjedz, a ziemniaczki zostaw. Typowo, typowo. Jednak nie każdy ma takiego niefarta i od razu ma przypał. Co to jest za śmiech w ogóle? Ja to bym się w nocy przestraszył ciebie, ej!
Hey guys, today we're playing Roblox and we're spending $200 worth of Robux.
Nie no, kolejny wydaje 800 złotych na robuxy bez zgody rodziców. No ja nie wiem, dlaczego oni od razu lecą takimi wysokimi kwotami, dlaczego nie kupią tych robuxów sobie mniej, tylko od razu 800 złotych i nara.
$200. <laughs>
Ale bogaty jesteś, mordo, normalnie to pewnie zabawkowe dolary są, no nie oszukuj nas tutaj, mnie nie oszukasz.
$200. We about to spend it all on one purchase. Let's get it in. Nine-tailed Fox, that's me right there. Me, the #1 world star.
Jesteś światową gwiazdą? Ciekawe w czym? W głupocie może co najwyżej. Bo jak nazwać inaczej graczy, którzy okradają własnych, podkreślam własnych rodziców?
I'm broke. I have zero, number zero Robux. But right now, I'm gonna get 2,000 and wait, not 2,000.
Współczuję im, jak zobaczą swój wyciąg z konta. Naprawdę współczuję.
It looks like it's done, guys. Your payment was completed. Thank you for your order. You see that? You see that right there? That's the proof. I got money. I got mad, mad money.
A jeżeli wy macie jakieś nagrania, które nadawałyby się do tej serii, to oczywiście wysyłajcie mi je w prywatnej wiadomości na moim Insta. Link przypominam w opisie. No to lecimy dalej i tu mamy kolejny przypadek. Ciężki przypadek.
So it's a credit card, and I'm going to be buying 400 Robux with this card. Now she said I can only buy one,
Dla niektórych robuxy to jest chyba wszystko, dosłownie wszystko, czego tylko pragną.
but I'm going to buy some more. So let's get into the video.
Szkoda, że IQ nie można sobie dokupić za pieniądze, bo niektórym to no by się trochę przydało.
Alright, as you can see, I have 0 Robux, absolutely nothing.
Ale wiesz, czego nie masz? Wiesz, czego ty jeszcze nie masz? Dobra, już starczy, starczy. Przemek, opanuj się.
So as we're going to go to get Robux, how about we just get a $9 one?
A jeżeli wy jeszcze nie macie subika na moim kanale, no to do dzieła. Gwarantuję, że to będzie dzisiaj najlepsza decyzja, jaką podjąłeś. Naprawdę, zaufaj mi i zasubskrybuj ten kanał już teraz. Jednak w internecie możemy znaleźć naprawdę masę przykładów okradania własnych rodziców dla Robuxów. I kolejny właśnie przed wami.
I stole my mom's credit card. Shh.
Ale kogo ty uciszasz? Przecież my obejrzymy ten film po tym, jak ty go sam dodasz, czyli już po fakcie.
Don't tell, okay?
Ja powiem, halo? Halo, policja, halo, policja? Proszę przyjechać na Robloxa.
Which one do I want? This or this? Totally the $1.99. Ooh, might as well get Ad Outrage Builders Club for, yeah.
Oczywiście 800 zł znowu poleciało, jeszcze jakąś dodatkową opłatę sobie wybrał, no bogacz takiemu to się powodzi.
Credit card. Okay, guys, I'm gonna put in the number and stuff. If this loads. Okay, there we go. First name, My first name is... Okay, we're gonna do it. Submit. Okay, guys, I got the Robux.
Tutaj oczywiście wyciąłem, żeby nie pokazywać jego danych, ale widzicie, że kupił 25 tysięcy robuxów. Zostawcie łapkę w górę jako pocieszenie dla jego rodziców, bo tu chyba już nic innego nie pomoże. Pod numerem 5 mam dla was kolejny przykład nieodpowiedzialnego zachowania.
I'm gonna buy Robux with my mom's credit card.
Chłopiec chwali się w internecie tym, że ukradł kartę swojej mamie i oczywiście kupi za nie robuxy.
So this is gonna be so funny, but
To będzie bardzo śmieszne. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Zobaczymy, jak rodzice się wszystkiego dowiedzą, czy tak ci do śmiechu też będzie.
actually, do not tell anyone. I'm gonna buy the 450 and then I'm gonna waste it and then buy the 1000 and then waste it and then buy the 2200 and then I'm gonna waste it until I get the 10, and then I'm gonna buy this and then I'm gonna waste it and then I'm gonna buy this. So this is gonna be funny. Okay.
Czy naprawdę jest się tutaj z czego cieszyć, jak ten chłopiec z tego nagrania? Kradzież to kradzież.
Okay, I'm gonna buy this one. Guys, I just bought it. Guys, I just wasted because I wanna buy the it's so cool, so that's why I buy that. Yo guys, I'm gonna buy the 1,000 now.
Przecież ja jestem w stanie się założyć, że gdybyś poprosił tylko swoją mamę o te kilkanaście dolarów, to dostałby się po prostu. Po co? Po co robić takie rzeczy? Po co kraść kartę kredytową rodziców, jak to i tak przecież, no momentalnie to wyjdzie, no.
So now we're gonna buy the 1,000. I just buy it from the credit card. Yeah, boy. Now we're gonna buy this, this one, this one, this one, this one, this one, guys.
A tak narobiłeś sobie no samych problemów. No ale cóż, no każdy podejmuje swoje decyzje, każdy jest kowalem własnego losu, jak to niektórzy mówią. Nie no, tak na poważnie, to dzięki, że obejrzałeś ten odcinek, pamiętaj o subiku z dzwonem, łapce w górze i elo!